Zaczynam ogarniać ciuchy, ponieważ jutro pakujemy się i zmieniamy hotel. To są rzeczy uprane, więc muszę je poskładać, e, zapakować do torby, zrobić jeszcze jedno pranie może, żeby mi wyschło do jutra. I jutro już ruszamy dalej. Leonek łapie właśnie drzemkę, korzystając z chwili, że Aleks i Mateusz poszli na basen. To jest jedyna okazja, kiedy on może w spokoju pospać. Wychodzimy tradycyjnie na jedzenie, ponieważ jest pora obiadowa. Jesteśmy trochę głodni i liczymy na to, że obejrzymy gdzieś mecz. Leon ma koszulkę z napisem Polska. Niestety jej tutaj nie widać, bo jest schowany do nosidła. Aleks oczywiście zajął wózek Leonowi. Ludzie się cały czas chłodzą w basenie. Ale dzisiaj już nie jest tak bardzo gorąco, bo jest chyba trzydzieści jeden stopni. A przez ten tydzień były naprawdę masakryczne upały. Było prawie czterdzieści stopni. Mamy niedzielę. Dzisiaj jest ostatni dzień w hotelu, w którym mieszkamy. Jutro zmieniamy hotel. I praktycznie przez cały ten tydzień nie działo się nic ciekawego, więc też wiele nie nagrywałam, bo praktycznie siedzieliśmy w hotelu. Było bardzo gorąco, było prawie czterdzieści stopni, więc chłodziliśmy się w basenie. Przez ten czas mieliśmy dwie bardzo dziwne sytuacje, w tym jedną sytuację taką trochę konfliktową. Podczas jedzenia kolacji Aleks chciał przynieść z pokoju swoją piłkę. Mateusz poszedł po tą piłkę i jak Aleks zjadł, to poszedł sobie w nią grać. Potem gdzieś tą piłkę rzucił, przyszedł znowu do nas i jakoś tak zapomnieliśmy kompletnie o tej piłce. I za parę minut Aleks mówi: mama, gdzie jest moja piłka? No i tak zaczęliśmy szukać, rozglądać się za tą, za tą piłką. Nie mogliśmy jej znaleźć i nagle widzimy chłopca mniej więcej w wieku Aleksa, który idzie i trzyma tą piłkę. Chcieliśmy już wrócić do pokoju, bo to już było dość późno. No więc Aleks podszedł i chciał wziąć tę piłkę od chłopaka. Natomiast dziecko bardzo mocno tą piłkę trzymało. Nie chciało Aleksowi oddać. No więc do akcji wkroczył Mateusz i mówi do rodziców tego chłopca, że to jest nasza piłka. No i że fajnie by było, jakby mu ją już oddali, bo no chcemy iść. E, rodzice tego chłopca idą w zaparte, że to jest ich piłka. E, że to niemożliwe, że to jest piłka naszego dziecka, tylko to jest ich piłka. No więc tłumaczymy, że to jest piłka naszego syna, że on sobie tą piłkę przyniósł, że przed chwilą w nią grał.
No i to na pewno jest jego piłka, że to nie jest piłka jego, tylko nasza piłka. No a ci rodzice znowu. No i w końcu tak od słowa do słowa ojciec tego chłopca stwierdził, że pójdzie do pokoju i sprawdzi, czy ich piłka została u nich w pokoju. Aleks się oczywiście rozpłakał, no bo to była jego piłka i my byliśmy przekonani, że to jest nasza piłka. Po jakimś czasie mama tego chłopca wróciła, przeprosiła nas i powiedziała, że ich piłka została w pokoju, leżała sobie gdzieś za łóżkiem, no i ten chłopiec po prostu się pomylił i chciał zabrać piłkę Aleksa. Mamy już poniedziałek. Ja właśnie pakuję ostatnie rzeczy do torby. Mateusz z Aleksem jeszcze poszli szybko na basen, żeby się ochłodzić, bo to już ostatnie chwile w tym hotelu. Leon zasnął, więc korzystając z chwili spokoju postanowiłam jeszcze dokończyć to, czego nie dokończyłam wczoraj, a mianowicie zaczęłam opowiadać o dwóch sytuacjach dziwnych, które nas spotkały podczas tego pobytu tygodniowego w Malii. O jednej sytuacji opowiedziałam, to była sytuacja z piłką, natomiast druga sytuacja była taka, że poszliśmy sobie kiedyś zjeść do restauracji niedaleko hotelu i zapłaciliśmy kartą. My nigdy nie mamy gotówki ze sobą, więc wszędzie tam, gdzie się da, płacimy kartą. I tak też stało się tym razem. I problem był taki, że Mateusz zapłacił kartą, a pan kelner stwierdził, że nie dostał pieniędzy. Mateusz zalogował się na swoje konto bankowe i z naszego konta pieniądze wyszły. Natomiast pan w restauracji stwierdził, że nie dostał żadnych pieniędzy.
No i co zrobić? Zostawiliśmy <laughs> nasze namiary, zostawiliśmy numer telefonu. Powiedzieliśmy, że zostajemy tutaj do poniedziałku, więc gdyby był problem, gdyby te pieniądze jednak nie doszły, to żeby się z nami skontaktował. Powiedzieliśmy, w jakim hotelu mieszkamy, powiedzieliśmy, jak się nazywamy. No ale do tej pory pan się nie zameldował, więc wychodzę z założenia, że pieniądze jednak dotarły, bo tak jak mówię, na naszym koncie jest minus i określona kwota, która była do zapłaty. Nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, a naprawdę od wielu lat płacimy przeważnie kartą, więc nie wiem, co się stało. W trakcie zapłaty panu skończył się paragon w tym urządzeniu do płacenia kartą, więc może tak jakby się ta kwota nie zaksięgowała, nie wiem, nie mam pojęcia, bo nigdy takiej sytuacji, tak jak mówię, nie mieliśmy, ale strasznie to było dziwne. No i w sumie chyba też przez ten tydzień wiele się nie działo, tak jak wcześniej powiedziałam, wiele czasu spędziliśmy na basenie, czy w tym grzybku tutaj dla dzieci, w tej bawialni. Nasze dzieci bardzo fajnie się tam bawiły, było dużo animacji dla dzieci, dyskoteki, kino dla dzieci, jakieś wodne zabawy. Było naprawdę bardzo przyjemnie. Co do hotelu, czy go polecam dla rodzin przede wszystkim z małymi dziećmi, moja odpowiedź brzmi nie. I gdybym wiedziała, że tak będzie, to w życiu nie wzięlibyśmy tego hotelu dla nas również. A dlaczego nie? Dlatego, że przede wszystkim jedzenie jest bardzo niedobre. My wzięliśmy opcję śniadań i kolacji, nie wzięliśmy obiadu i dzięki Bogu, bo gdybyśmy mieli jeszcze tutaj jeść obiad, to po prostu tragedia. A tak to chociaż na obiad sobie wyjdziemy jeszcze gdzieś, żeby zjeść coś normalnego i smacznego przede wszystkim, ponieważ te posiłki serwowane przez hotel są okropne. Woda smakuje chlorem. My w ogóle nie używamy napojów tutaj z tej restauracji. My kupujemy swoją wodę i przynosimy do hotelu, bo no, tych napojów nie da się po prostu pić i, i naprawdę byłabym głupia, gdybym te napoje dawała również dzieciom. Raz pani kelnerka zwróciła nam uwagę, że mamy butelkę wody mineralnej na stole, ale to była woda mineralna dla dzieci. E, mimo wszystko e, musieliśmy schować tą wodę, e, ponieważ nie pozwolono nam e, jej pić. E, więc ja za każdym razem dzieciom po prostu przelewałam wodę naszą do bidonów i dzieci zawsze do śniadania czy do kolacji miały co pić. E, my od czasu do czasu sobie wzięliśmy coś do picia, ale naprawdę tylko po to, żeby zrobić łyka, no bo nie dało się tego przełknąć. I wczoraj też słyszałam taką sytuację, jak pani na basenie e, mówiła do swojego dziecka, żeby się napiło, bo dzisiaj nic jeszcze nie piło, to dzie- dzieciątko nie chciało w ogóle pić. E, I też ta kobieta stwierdziła, że rzeczywiście ta woda jakoś dziwnie smakuje. No niestety wszystkie napoje smakują chlorem. Jedzenie jest również bardzo niesmaczne, jest naprawdę bardzo mało produktów em, zjadliwych. Wszystko wygląda pięknie i na pierwszy rzut oka naprawdę byliśmy zachwyceni tym hotelem, bo już dawno nie mieliśmy w sumie takiej opcji all inclusive, czy takiej opcji właśnie śniadań i kolacji, bo przeważnie jak gdzieś jesteśmy, to bierzemy tylko śniadanie, a kolejne posiłki gdzieś tam sobie organizujemy na własną rękę. Natomiast stwierdziliśmy, że ten drugi hotel weźmiemy właśnie z opcją jedzenia. No i niestety chyba to był błąd, ale może też taka nauczka, żeby na przyszłość tego nie brać. E, trzeci hotel, do którego się dzisiaj wybieramy, no też mamy śniadania i kolację, ale no mam nadzieję, że chociaż tam to jedzenie będzie troszeczkę smaczniejsze, zobaczymy. A jeżeli nie, no to już taka nauczka naprawdę dla nas na przyszłość, żeby już nigdy więcej nie brać posiłków w hotelu, bo to jest masakra. Co do jeszcze hotelu, jedyne rzeczy, które nam odpowiadały tutaj, to baseny, bo naprawdę jest dużo, jest chyba pięć albo sześć różnych basenów, więc dla dzieci takich jak Alex to naprawdę bomba, bo są też zjeżdżalnie, są baseny o różnej głębokości, więc naprawdę dla dzieci super. No i ta bawialnia też, może zabawki nie są tam jakieś najpiękniejsze, ale no można sobie znaleźć coś do zabawy zarówno dla małego dziecka, jak i dla takiego starszaka. Te panie też starają się za każdym razem, kiedy tam jesteśmy, do nas jakoś zagadać, czy pobawić się z naszymi dziećmi, więc jest naprawdę okej. Nawet Leon e, upodobał sobie jedną panią, z którą chodzi e, po całym tym grzybku albo na zewnątrz i bardzo się cieszy, kiedy ją widzi, więc no te dwie rzeczy tak naprawdę z tego całego pobytu są na plus. Natomiast na przykład sprzątanie, no czy tak jak jedzenie, no to jest tragedia po prostu. Pani sprzątaczka przychodzi, rzuca nam czyste ręczniki na łóżko, e, zabiera brudne e, i na przykład łóżko Aleksa może tylko raz było zaścielane przez panią. Nasze owszem jest codziennie zaścielane, ale łóżko, łóżeczko na przykład Leona jest bardzo brzydko zaścielane, jest po prostu tak rzucone wszystko. A łóżko Aleksa było, no mówię, przez ten tydzień, przez te siedem nocy, które tutaj spędziliśmy, było raz zaścielane tak naprawdę. A tak to wszystko tak rzucone. Podłoga może była z, z, umyta ze dwa razy, umywalka w łazience czy toaleta nie były w ogóle czyszczone przez ten tydzień, więc opinia o hotelu poleci naprawdę bardzo kiepska. Też na początku, na pierwszy dzień dostaliśmy jakieś szampony, żele pod prysznic i to było tylko w pierwszym dniu. Na kolejny dzień się o to upomnieliśmy, a potem już daliśmy sobie spokój, bo w sumie głupio nam nawet było chodzić i prosić o coś, czego nam nie chcą dać, a tak naprawdę to mieliśmy w sumie w cenie, więc... Jeżeli chodzi o internet, to też parę razy była taka sytuacja, że internet w ogóle nie działał albo działał bardzo kiepsko, nie można było skorzystać z internetu. Też to zgłaszaliśmy w recepcji. Pani stwierdziła, że to niemożliwe, że, że na pewno internet działa i na pewno mieliśmy taką sytuację tylko jak byliśmy poza pokojem.
A niestety ten internet nie działał w nocy. Wtedy, kiedy ja chciałam z niego skorzystać, nie działał. Tak samo w ciągu dnia też działał bardzo kiepsko. Mamy tutaj też bilard i jeszcze taką grę, do której powinniśmy wrzucić pieniądze, żeby, za nią, żeby w nią zagrać. No i te gry też nie działają. Na jednej grze leży kartka, że jest nie do użytku, bo jest zepsuta. Natomiast w bilard Mateusz wrzucił pieniądze. Okazało się, że nie ma wszystkich bil. Zgłosiliśmy to do pani w restauracji. Pani oddała mu dwa euro, powiedziała, że za chwilę przyjedzie pan, który naprawi. Okej, odczekaliśmy chwilę, potem przyszliśmy znowu, znowu wrzuciliśmy pieniądze. Natomiast e, wyskoczyły bile, ale było ich jeszcze mniej niż na początku. Więc znowu Mateusz to zgłosił i powiedział, że no nie da się tak grać. I pani z wielką łaską powiedziała, że w takim razie e, czy chcemy rozmawiać z szefem. Powiedzieliśmy, że tak. E, przy, e, szef nie przyszedł, stwierdził, że nie ma czasu chyba i wszystko odbywało się właśnie, ta konwersacja odbywała się za pośrednictwem tej bardzo niemiłej pani z obsługi. I pani tak dość chamsko nam powiedziała, że no to trudno, po prostu straciliśmy pieniądze, jak chcemy, to sobie możemy zagrać tymi bilami, które są, a jak nie, no to po prostu straciliśmy pieniądze. Um, no cóż zrobić, no kłócić się, wzruszyliśmy ramionami i tyle, tak? Natomiast po jakimś czasie pani wróciła i tak wrzuciła nam, nam to dwa euro do rąk i powiedziała, że jednak menadżer zmienił zdanie i e, oddaję wam wasze pieniądze, bez żadnego przepraszam, czy nie wiem, jakiegoś słowa takiego miłego. Także naprawdę odbywało się wszystko bardzo chamsko, w taki chamski sposób niekulturalny. E, uważam, że można to było inaczej rozwiązać, e, przede wszystkim troszeczkę bardziej kulturalnie, bo my też nie wyskakiwaliśmy na nikogo, tylko zgłaszaliśmy po prostu to grzecznie, e, więc też oczekiwalibyśmy w taki sam sposób, e, żeby nas potraktowano. No a jeżeli coś nie działa, no to dlaczego ja mam za to płacić, tym bardziej, że jestem gościem tego hotelu, tak? I uważam, że takie rzeczy powinny być też w cenie. I podsumowując, nie polecam tego hotelu, bo naprawdę szkoda nerwów. Zbliża się godzina jedenasta i o jedenastej pan ma podstawić nam auto, które wzięliśmy z wypożyczalni, więc ja już pakuję ostatnie rzeczy. Naprawdę mam nadzieję, że Leon jeszcze z pięć minut pośpi, Alex wróci, jeszcze weźmie prysznic i będziemy się udawać już do samochodu. Będziemy się pakować.
W drodze do Retymno przyjechaliśmy jeszcze do Heronissos zwiedzić sobie miasteczko i chyba sobie tutaj zjemy też obiad. A jeszcze dziesięć minut temu byliśmy u pana w restauracji, w której mieliśmy problem z płatnością, ponieważ pan zgłosił się do naszego hotelu, że jednak płatności nie otrzymał i poszliśmy to wyjaśnić. Zapłaciliśmy drugi raz z innego konta i teraz jeżeli pan dostanie dwie płatności od nas, to zrobi nam po prostu przelew. Poczęstował nas pan kawą, Aleks dostał loda i wyruszyliśmy dalej. Ale tu jest ślicznie, uliczki są bardzo wąskie, są prześliczne. Mateusz znalazł jakąś polecaną restaurację, podobno dobra. I idziemy zjeść coś lekkiego, ponieważ nie jesteśmy głodni, zjedliśmy śniadanie. Może Aleks sobie zamówi jakieś ośmiorniczki, a jak nie będzie chciał jeść, to jeszcze mamy dla niego pizzę. U nas tradycyjnie sałatka grecka.
Mama, dawaj już do łazienki.
Aleks spaghetti, ale on zawsze coś chapsnie.
Mama, dawaj był sam.
Tak?
No, taki sam był.
Miau.
Był też czarno-biały.
Kotek! Jak ten kotek robi? Miau.
Hej, witam wszystkich.
Przed nami teraz ponad godzinka drogi do hotelu. Aleks sobie może drzemkę złapiesz.
Nie chcę.
Nie chcesz, Leon już usnął.
O, ale ja nie chcę.
Także może, może trasa przebiegnie spokojnie, jak Leon śpi.
Nasz trzeci, ostatni hotel. Aleks już czeka, bierzemy część toreb, a resztę Mateusz przyniesie potem, jak już znajdziemy miejsce parkingowe albo jak nam powiedzą, gdzie zaparkować. Czekamy jeszcze na zameldowanie. W zasadzie już nas zameldowałam, tylko czekamy na Mateusza, aż przyniesie resztę gratów z samochodu. I zostaliśmy bardzo miło przywitani przez panią. Naprawdę super. Dostaliśmy też wodę do picia. Leon się już wścieka, bo siedzi tutaj w nosidełku. Muszę z nim trochę pochodzić. Także za chwilę wraca Mateusz i jedziemy do pokoju. I jesteśmy w naszym pokoju i to jest chyba jeden z najlepszych hoteli, w jakim byli, w jakim jesteśmy od tej pory, kiedy wyruszyliśmy z domu.
Ale to tej krzywki.
Tutaj mamy lodóweczkę, czajniczek.
Ej, patrzcie, jaka
Co tam w lodówce jest? Jest coś? <laughs> Nie ma nic. Wody są. A, wody są. Tu jest czwarte łóżko, więc Aleks sobie może wybrać. Łazienka. No naprawdę, jestem zadowolona. Na pierwszy rzut oka fajnie i też powitanie było bardzo miłe. Pani nam dała wody w recepcji, bardzo miło nas powitała. Więc jestem bardzo, bardzo zadowolona, jak na sam początek. Zobaczymy, jak dalej będzie. <laughs> Fajnie, bardzo mi się podoba. Aleksander sprawdza, czy wszystko działa w wannie. <laughs> I co, działa?
działa.
No.
Mama, mogę zobaczyć, jak prysznic działa?
Możesz, pewnie, że możesz. A na zewnątrz mamy stoliczek. I najważniejsza rzecz dla Haliny na wakacjach. Tadam! Będę mogła zrobić pranie. <laughs> Obczajamy sobie lokalizację. Tu jest nasz hotel. A teraz sobie idziemy na spacer po kolacji. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Kolacja bardzo smaczna. Produkty naprawdę wysokiej jakości. Nic nie nagrywałam, bo telefon miałam w wózku. Leon siedział przy stole, karmiłam go. Aleks też mnie potrzebował, więc nie miałam co nagrywać. Ale może jutro coś mi się uda nagrać. Aleksio znowu siedzi w wózku, zmęczony już. Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Przed chwilą mieliśmy piękny zachód słońca. Tutaj widzę, że życie nocne się kręci. Leon bardzo lubi kotki, nauczył się miauczeć. Kot! I bardzo się cieszy, jak widzi koty. Dobranoc, kotku. Poszedł kotek spać. A?
Lotnisko, lotnisko, lotnisko.
I gdzie wylądowaliśmy?
Tutaj.
A potem gdzie pojechaliśmy?
A potem tutaj do hotelu.
Mhm. A potem?
A potem na Balos.
Mhm. A potem?
Do Hani.
Gdzie Han jest?
Tam koło lotniska.
Koło którego?
O tutaj, tu, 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 tu. Tu jest Hania, tu.
Gdzie tu?
No tutaj, gdzie ta czerwona kropeczka.
Tu?
Tak. Nie, trochę wyżej.
Tu?
O tak, tu jest Hania. I potem gdzie pojechaliśmy?
Potem tu na górze chyba pojechaliśmy.
Na Rucze pojechaliśmy, do hotelu, gdzie były mm, zjeżdżalnie, tak?
Jakie?
Do Mali pojechaliśmy potem. Malia jest tutaj.
Tu.
Nie, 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 tutaj, tu.
Tu.
Tak, tu jest Malia.
Jeszcze Agios Nikolaos byliśmy.
A tu?
Jeszcze Agios Nikolaos byliśmy tam niedaleko Mali.
Jest.
Potem przyjechaliśmy do Retymno.
Mama, patrz, tutaj mogą statki pływać.
Mhm.
Bardzo.